Dobry wieczór Państwu. Serdecznie witamy na studniówce 2023 roku Szkoły Polskiej imienia Adama Mickiewicza w Paryżu.
Pragniemy powitać obecnego z nami Jego Ekscelencję Ambasadora Nadzwyczajnego i Pełnomocnego Rzeczypospolitej Polskiej w Republice Francuskiej i Księstwie Monako, pana Jana Emeryka Rościszewskiego. Jednocześnie wyrażamy naszą wdzięczność za gościnność i udostępnienie nam salonów Ambasady Polskiej. Dziękujemy.
Witamy pana konsula Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Szydło,
Pana dyrektora Szkoły Polskiej Konrada Leszczyńskiego.
grono pedagogiczne i pracowników Szkoły Polskiej imienia Adama Mickiewicza w Paryżu.
Pragniemy również gorąco powitać naszych rodziców, dzięki którym znaleźliśmy się w tym momencie życia i możemy cieszyć się dzisiejszą studniówką.
Czy maturzyści słyszą? Tak, świetnie, bardzo dziękuję. To z niezwykłą przyjemnością, jak co roku, witam wszystkich Państwa i Was, drodzy uczniowie, na kolejnej studniówce Szkoły Polskiej. To ogromna przyjemność, dlatego że po pierwsze czerpiemy z Waszej radości, czerpiemy z Waszej młodości, po drugie wiemy, że Wasze pokolenie co roku młodzi ludzie wychodzący z polskiej szkoły będą tworzyć elity Polski, Francji, będą decydować o tym, jak będą wyglądać stosunki polsko-francuskie. Jak ważna to dla nas okoliczność, jak ważna jest dla nas wasza obecność, dowodem na to jest fakt, że jest z nami gospodarz tego miejsca, szef ambasady i wielki zwolennik polonijnej edukacji, pan ambasador Jan Emeryk Rościszewski, którego teraz poproszę o zabranie głosu.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim nauczycielom za to, że jesteście w stanie w sposób konsekwentny od bardzo, bardzo wielu lat przekazywać tę wiedzę dotyczącą języka polskiego, dotyczącą polskiej kultury, polskiej historii naszej młodzieży. To jest wielka Państwa zasługa i w imieniu Rzeczypospolitej chciałbym bardzo serdecznie Państwu podziękować. Teraz mówię do naszych drogich maturzystów, że jesteście absolutnie uprzywilejowaną grupą młodzieży we Francji. A dlaczego jesteście uprzywilejowani? Ponieważ posiadacie co najmniej podwójny kapitał kulturowy. To jest rzecz niesamowita.
I ten kapitał kulturowy będzie Wam pozwalał na zdefiniowanie Waszej przyszłości w sposób o wiele szerszy niż tylko posiadając jedno wykształcenie czy tylko jedną kulturę, bo tak naprawdę przyszłość naszej cywilizacji, naszej kultury będzie zdefiniowana przez jakość wyobraźni. Ja myślę, że dokładnie tą szkoła polska tutaj pod kierunkiem pana dyrektora była w stanie wam w dużej części zapewnić, aczkolwiek to będzie od was w dużej mierze zależało, w jaki sposób waszą wyobraźnię wykorzystacie do tego, aby budować swoją przyszłość.
Refleksje oraz wspomnienia związane z naszą nauką w Szkole Polskiej.
Szkoła polska dużo mnie nauczyła o historii i kulturze naszego kraju, ale przede wszystkim języka ojczystego. Dzięki niej poznałam wiele wspaniałych osób i spędziłam dużo miłych chwil.
Dzięki polskiej szkole wiele się nauczyłem o historii Polski, stałem się patriotą i dziś kocham swoją ojczyznę.
W polskiej szkole poznałam dużo wspaniałych osób, są również cudowni nauczyciele. Dzięki polskiej szkole nie zapomniałam ojczystego języka i nauczyłam się dużo rzeczy o historii Polski.
Ja chciałbym podziękować wszystkim nauczycielom i dyrekcji za te wszystkie wspólnie spędzone lata, za zaangażowanie, wytrwałość i spędzony czas, ale przede wszystkim za piękno w przekazaniu wiedzy o naszej ojczyźnie.
Dziękuję Wam wszystkim za tą całą wiedzę nam przekazaną, dzięki której mogę porozumiewać się z innymi w ojczystym języku.
Ja chciałbym podziękować nauczycielom za dobre rady, poświęcenie nam czasu i też panu dyrektorowi za trafne decyzje wobec szkoły i dobre rozmowy. I też cieszę się, że mogłem poznać przez te wszystkie lata fajne osoby w polskiej szkole.
Dzięki Szkole Polskiej dużo nauczyłam się o historii Polski oraz dbać o poprawność języka polskiego.
Dziękuję polskiej szkole za te wszystkie lata nauki. Nauczyli mnie, jak dbać o tradycje i jak być najlepszym patriotą mojego kraju.
Dzięki szkole polskiej dostałam dużo wiedzy w Polsce, jak wiedzę o Polsce i poznałam różne osoby wspaniałe, z którymi spędziłam najlepsze chwile w szkole polskiej.
Chciałbym podziękować za podtrzymywanie polskich tradycji i przekazywanie polskich wartości. Polska szkoła będzie zawsze dla mnie moim drugim domem.
Szkoła Polska przekazała nam wiedzę o naszej ojczyźnie, o kulturze, o historii i przede wszystkim nauczyła nas języka ojczystego w mowie i piśmie.
Szkoła polska to jest dla mnie ogrom pięknych, wspaniałych wspomnień oraz przeżyć. To jest również kwintesencja patriotyzmu i jestem bardzo dumny, że byłem jej częścią.
Jestem wdzięczna Szkole Polskiej za przekazaną wiedzę. Jestem bardzo dumna, że mogę posługiwać się językiem ojczystym na co dzień.
Dobrze wspominam czas spędzony w polskiej szkole, gdzie mogłem się nauczyć o polskiej historii i podtrzymać moją polską kulturę.
Szkoła polska pomogła mi podtrzymywać oraz pielęgnować polską kulturę, tradycje. Także nauczyłam się historii i nie zapomniałam polskiego języka. Chciałam także podziękować wszystkim nauczycielom za wysiłek oraz przekazaną wiedzę.
Szkoła polska pozwoliła mi zbliżyć się do mojej rodziny oraz moich korzeni.
Dziękuję za te 11 lat nauki. Dzięki Szkole Polskiej to poznałam polską kulturę i wiedzę.
Polska reprezentuje bardzo ważną część mojego życia i szkoła polska pozwoliła mi utrzymać kontakt z moją ojczyzną. Dziękuję, dziękuję Ci, szkoło, i zawsze byłaś i na zawsze będziesz moją rodziną.
O szkoło ma, kto cię widział w ten czas w naszym kraju, słynna szkoła talentów, myśli urodzaju. O szkoło, kto cię widział, jak byłaś kwitnąca, uczniami La Vendée, a gronem błyszcząca. Obfita w bardzo dobre, celującymi brzemienna, ja ciebie dotąd widzę, piękna wiosno senna. Przebywający w tym szczęściu i maturzysta w pobiciu, ja tylko jedną taką szkołę miałam w życiu. Smutno mi, Boże.
Jestem dumny, że mam takich wspaniałych uczniów. Panie ambasadorze, wyobraźni oni mają naprawdę dużo, także po raz pierwszy widzę takich poważnych i to napawa też optymizmem, bo wyrośliście na wspaniałych ludzi i mam nadzieję, że będzie tak dalej. Tak jak pan ambasador wspomniał, czeka nie tylko Francja, bo czeka teraz i także na was Polska z tym potencjałem nie tylko językowym. To wszystko, co osiągnęliście w Polsce, tutaj w polskiej szkole, dzięki naszej wspaniałej kadrze nauczycielskiej, która się przewinęła przez te lata, bo mamy praktycznie tutaj wszystkich obecnych, no niemniej jednak przez te wszystkie 11-12 lat wielu, wielu nauczycieli was uczyło i uczy dalej. Chciałbym serdecznie z całego serca podziękować wszystkim nauczycielom, którzy tutaj są, których tutaj już nie ma tutaj z nami, ale którzy się przyłożyli do tego, że dzisiaj jesteście tacy, jacy jesteście. Dziękuję bardzo rodzicom, dzięki którym oczywiście was by tutaj nie było, za ten cały trud, za to poświęcenie, za te wszystkie soboty, za to wstawanie, budzenie, bo trzeba było najpierw obudzić, żeby przyjść do tej szkoły w sobotę. I ja naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem. Mateusz, ty chyba 12 lat czekałeś na ten moment, nie? Naprawdę wspaniale dzisiaj prowadziłeś, zresztą tak jak wszyscy.